Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj film o małych kuchniach. Pokażę Ci 10 zasad, 10 wskazówek, jakie należy wykonać, aby optycznie powiększyć Twoją kuchnię oraz maksymalnie wykorzystać przestrzeń, którą masz do zagospodarowania. Więc zapraszam serdecznie. A jeśli taki film Ci się podoba, to zostaw łapkę w górę, zostaw też subskrypcję, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami i zapraszam dalej do oglądania. No i tak, pierwszym krokiem, jaki będę proponować, jest używanie jasnej palety barw i nie mówię tylko o ścianach, ale też o meblach, więc fajnie, jeżeli te meble są jasne, jakiejś złamanej bieli. No i oczywiście, jeżeli lubisz kolory, no to mogą być to jakieś delikatne, jasne pastele, jakieś bardzo takie subtelne kolory. One też fajnie odbijają światło i tworzą ciekawe refleksy i właśnie te refleksy optycznie powiększają też kuchnię, więc tutaj dbamy o takie właśnie delikatne niuanse, które są właśnie takimi trikami optycznie powiększającymi jakieś pomieszczenie. Na pewno nie polecam tych takich drewnianych, ciemnych mebli do kuchni, do takich właśnie małych kuchni, dlatego że właśnie one będą pomniejszać optycznie tą przestrzeń. Będzie tam właśnie tak ciemno i też ten kolor ma w sobie taki mały współczynnik odbicia refleksów, który to pozwala na większe odbicia, większe refleksy w pomieszczeniu. Polecam też sprawdzić współczynnik odbić światła, czyli jest to taki współczynnik, taki parametr, który nam określa maksymalną ilość światła, jakie może odbić dana powłoka, dany materiał. I idąc właśnie tutaj tym współczynnikiem, jasne, białe materiały będą mieć ten współczynnik większy niż jakieś ciemne albo drewniane, drewnopodobne materiały. I tutaj im ten współczynnik większy, tym lepiej, dlatego że właśnie to pomieszczenie będzie miało fajne refleksy i fajne odbicia. Kolejną rzeczą jest unikanie zbyt dużej ilości uchwytów. I jeżeli ta kuchnia jest mała, to nagromadzenie tak dużej ilości uchwytów może być bardzo chaotyczne i może spowodować, że w tej kuchni będzie się dużo działo. Ja polecam bardzo albo właśnie pójść w takie minimalistyczne, delikatne uchwyty, albo właśnie takie ukryte we frontach, tak żeby po prostu te uchwyty nie stanowiły takiego dużego nagromadzenia różnych elementów, żeby tam nie pojawiło się zbyt dużego chaosu. Automatycznie wtedy kuchnia staje się bardziej taka nowocześniejsza, jaśniejsza, minimalistyczna. Mamy wrażenie tutaj takiego bardzo subtelnego designu. Czasem fajnie zrobić szafki dolne z delikatnym uchwytem, na przykład jakąś małą, minimalistyczną gałką, najlepiej taką w kolorze frontów.
I górne szafki otwierane na tak zwany tip-on i wtedy to fajnie wygląda, nie dzieje się za dużo, te uchwyty tam są i to wszystko jest takie spójne, bardzo delikatne, minimalistyczne, no i przy tym nowoczesne. Kolejną rzeczą, jaką zauważyłam, to jest to, że w małych kuchniach często szukamy tej przestrzeni do przechowywania i maksymalnie próbujemy zabudować wszystkie ściany, które możemy zabudować. I czasem warto jest zostawić te szafki górne w postaci otwartych półek, jakby dodać trochę tej przestrzeni tej kuchni, powiększyć ją, żeby to nie stwarzało takiego uczucia, takiego tunelu, że mamy jakby dwie szafy i jesteśmy tak zamknięci. Dodanie takich półek zamiast tych szafek wiszących czasem fajnie wpływa, że ta kuchnia dostaje takiej przestrzeni, takiego powietrza. Mamy wrażenie, że ta kuchnia jest taka jakby większa. Takie półki możemy podświetlić na przykład. One wtedy dość, że mają właśnie funkcję taką przechowywania jakichś ładnych rzeczy, to też jakby taką dekoracyjną i znów ten LED nam fajnie jakby też troszkę dodaje tych refleksów znów i wiesz, znów ta kuchnia się powiększa. Zwłaszcza takie półki są fajne, jeżeli mamy w pobliżu okno i szafką taką zasłonilibyśmy dostęp tego światła zewnętrznego do pomieszczenia. Czasem też okazuje się, że takie półki są fajniejsze, dlatego że w małych kuchniach często potrzebujemy coś na szybko sięgnąć i te półki właśnie pozwalają nam na szybkie położenie, odkładanie rzeczy i nie musimy otwierać tych szafek, bo czasem nie mamy na to miejsca, żeby jakby tak szybko się przemieszczać po tej kuchni. No i kolejną rzeczą jest pewnie rzecz oczywista, jest to światło. I tutaj polecam zróżnicowanie światła na światło główne, światło robocze i światło dekoracyjne, albo też właśnie jakieś dodatkowe światło, tak żeby ta praca w kuchni była komfortowa i funkcjonalna. Więc tutaj fajnie jest podświetlić szafki, jeżeli mamy te szafki wiszące jakimś paskiem LED lub półki też można fajnie podświetlić paskiem LED. I wtedy, kiedy pracujemy przy tym blacie, mamy właśnie to światło dodatkowe, które nam doświetla tą przestrzeń roboczą. Uwaga na wiszące lampy lub lampy wystające z sufitu, tak żeby po prostu otwieranie szafek górnych nie kolidowało z konkretną lampką lub z kloszem lampy, bo wtedy ta funkcjonalność nam już totalnie odpada. Czasem lepiej jest zrobić sufit podwieszany i na przykład szynoprzewód, halogen lub po prostu tą lampę mniejszą lub ją po prostu przesunąć, tak żeby ta szafka się w pełni otwierała.
Jeżeli planujesz lampę wiszącą w kuchni, na przykład nad wyspą albo barkiem, a może masz właśnie stół w kuchni, no to tutaj przestrzegam przed jej wysokością, aby ją dobrać w taki sposób, by nie kolidowała z naszą głową i też właśnie z dostępem światła, na przykład z okna, żeby nie blokowała tego dostępu i jednocześnie nie była zawieszona za nisko, żebyśmy mogli spokojnie tam przejść albo się nachylić. Często jest tak, że ten klosz przy jakiejś lampie wiszącej, a czasem też przy jakichś plafonach jest za duży i w stosunku do proporcji pomieszczenia to wszystko wygląda nieatrakcyjnie, więc tutaj warto też popatrzeć na wielkość lampy, a wielkość pomieszczenia i nie przesadzić z tymi proporcjami, przez co też zaburzymy sobie po prostu obraz całej kuchni. Kolejną rzeczą jest to, aby dekoracja w kuchni wynikała z funkcji. To znaczy, żeby pojawiły się tam rzeczy, które są jednocześnie dekoracją, ale też stanowią jakąś konkretną funkcję. To znaczy w małych kuchniach nie możemy pozwolić sobie na nagromadzenie niepotrzebnych dekoracji, które będą zajmowały nam miejsca na blacie lub jakichś właśnie półkach i nie będą związane z funkcją, przez co właśnie stracimy sobie to miejsce do pracy, do przygotowania posiłków na koszt niepotrzebnej dekoracji. W małych kuchniach ważne jest to, żeby to było bardziej takie minimalistyczne i ta dekoracja wynikała właśnie z jakichś narzędzi do przygotowania posiłków, na przykład estetycznie ładne drewniane deski, które są wyeksponowane na blacie, a które jednocześnie służą nam do przygotowania posiłków. Jakiś ładny kosz z owocami, który jest jednocześnie dekoracją, ale też jedzeniem i miejscem do odkładania właśnie jakichś owoców lub warzyw. Jakieś estetyczne, ładne dozowniki na płyn, estetyczne dozowniki na oliwę, które będą na bieżąco po prostu odkładane na blat, ale też właśnie są jakby tym elementem dekoracyjnym i może być to właśnie dekoracja sezonowa, to znaczy właśnie jakaś miska z orzechami, teraz na jesień super się sprawdzi, w lecie właśnie jakieś owoce i tak dalej, i tak dalej. Kolejną, równie ważną zasadą jest organizacja w szafkach. Organizacja w szafkach jest bardzo ważna, bo tutaj liczy się każdy centymetr i każda wolna przestrzeń, która pozwoli nam na przechowywanie wszystkich rzeczy związanych z gotowaniem i z przygotowaniem posiłków. O, udało się. I tutaj oprócz takich organizerów na sztućce, organizerów na kubki, organizerów na talerze, fajnie jest też właśnie zrobić specjalny kosz z organizerem na segregację śmieci, I tutaj właśnie można pomanewrować w wyposażeniu szafek, w projektowaniu szafek w kuchni. Jakieś właśnie te miejsca takie węższe, których nie możemy dodać standardowej szafki. Fajnie wykorzystać na jakieś właśnie wysuwane cargo. Też te szafki w rogu można wykorzystać na tak zwane szafki corner z jakimiś wysuwanymi koszami, tak żeby to miejsce na końcu wykorzystać maksymalnie. Fajne systemy są też właśnie w IKEA, jeżeli chodzi o przechowywanie kubków czy jakichś właśnie filiżanek, to tutaj mamy taką dodatkową jakby dostawkę na wieszaku, gdzie możemy te kubki sobie zawiesić i właśnie dzięki temu ta półka jeszcze dodatkowe miejsce do przechowywania zyskuje, więc super sprawa. Nie zostawianie jakichś wolnych przestrzeni, nie zostawianie jakichś pustych szafek, które wiemy, że nie będą wykorzystywane, tak żeby po prostu każda ta szafka była dedykowana do konkretnych potrzeb i żeby po prostu to miejsce sprytnie wykorzystać. I tu pojawia się jedna z takich rzeczy, która może być troszkę dziwna. Tutaj mowa o zabudowanym okapie. Ja wiem, że te okapy teraz, które są jakby same w sobie dekoracją kuchni, na przykład te tubowe albo takie wiszące nad wyspą, jeżeli mamy wyspę, ale myślę, że w małej kuchni tutaj raczej tego nie będzie. Ale mowa właśnie o takich dekoracyjnych okapach, no to one się cieszą bardzo dużą popularnością i oczywiście są piękne, ale w małej kuchni fajnie jest jednak, żeby ten okap był zabudowany i wykorzystanie tej zabudowy jeszcze do jakiejś dodatkowej organizacji, dodatkowej przestrzeni do przechowywania nad okapem, jeszcze wokół okapu. Też zaletą tego, że takie okapy zabudowane do szafek są też tańsze. Tutaj jeżeli chodzi o okap, warto postawić na minimalizm i ukryć go właśnie w tych szafkach, bo domyślam się, że po prostu po obu stronach mogą pojawić się też szafki wiszące, więc zabudowanie go w całej tej zabudowie będzie takie fajne i estetyczne, minimalistyczne. Do tego właśnie powinniśmy dążyć, żeby nie było tam za dużo różnych elementów. Taki dekoracyjny okap, na przykład taka tuba, on wymaga jakby takiej przestrzeni wokół siebie, to znaczy nie dosuniemy maksymalnie do niego szafki, bo to będzie dziwnie wyglądać, więc lepiej po prostu tą przestrzeń troszkę odsunąć, żeby on po prostu stanowił taką dekorację samą w sobie. No i tutaj pojawia się pytanie, czy to jest warte, żeby tą przestrzeń marnować w tym miejscu. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale jak ja właśnie widzę taką szafkę, która nie jest do sufitu, to mam ochotę to zabudować. To znaczy pojawia się u mnie takie pytanie, czy tam są pająki, <laughs> Albo czy tam jest jakiś kurz, na pewno jest kurz, ale pająki, tak to rzeczywiście przeraża. Głównym powodem, dla którego powinniśmy zabudować szafkę w małej kuchni do samego sufitu, jest to, by wykorzystać tą przestrzeń, a uniknąć nagromadzenia się tak zwanych kurzołapaczy, bo ta przestrzeń będzie niewykorzystana, będzie się tam zbierał kurz, będzie to siedlisko pająków i różnych innych rzeczy, bo po prostu tam będzie takie idealne miejsce do tego. Będzie ciepło, wysoko, nikt tam nie zagląda, nikt tam nie ściera, wiadomo. Lepiej jest zabudować tą szafkę do samej góry i wykorzystać to miejsce jako tak zwane przechowywanie od święta, przechowywanie takich rzeczy, które wyciągamy raz na rok, może częściej, ale jednak takie rzeczy, które sięgamy bardzo rzadko. Wtedy super sprawdza się właśnie taki podest, taka drabinka i kiedy przyjdzie ten czas, właśnie w ten jeden raz w roku, wyciągamy i wychodzimy po tej drabince czy po tym podeście, wyciągamy sobie te rzeczy i mamy je sprytnie przechowywane, ale jednak ta przestrzeń jest wykorzystana, możemy się cieszyć tym dodatkowym miejscem, gdzie te rzeczy w sumie pewnie by nie miały swojego docelowego miejsca w kuchni. Swoją drogą, kiedy ta szafka nie sięga do góry, mamy małą kuchnię, to też duży chaos się znów tworzy i znów oddalamy się od tego spokojnego, harmonijnego wnętrza i mamy znów uczucie, że coś jest tutaj nie tak, coś tu się za dużo dzieje i to jest jeden z tych błędów, które lepiej unikać. W małych kuchniach jest też często problem, bo mamy mało tego blatu roboczego i ten zlew często musi zostać jednokomorowy, bez tak zwanego ociekacza, bo po prostu ten ociekacz zabrałby nam jakąś tam przestrzeń z tego blatu roboczego. I tutaj jest też rozwiązanie, mamy takie specjalne nakładki, takie specjalne kosze, które spełniają podobną funkcję jak ociekacz, ale są one tylko nakładane na zlew, kiedy właśnie potrzebujemy, nie wiem, na przykład umyć owoce i wysuszyć, albo właśnie jakieś naczynia wysuszyć. To są takie właśnie dedykowane nakładki stworzone specjalnie pod dany typ zlewu. No i możemy właśnie spokojnie umyć jakieś owoce, warzywa i zostawić właśnie w tym pojemniku, żeby ta woda sobie zleciała do zlewu. I też są takie nakładki na kubki, na naczynia, więc jeżeli mamy problem właśnie z takim ociekaczem, to możemy właśnie sięgnąć po takie dodatkowe nakładki. Jeżeli nie chcemy marnować sobie miejsca i dokupywać na przykład tych takich plastikowych ociekaczy, które już swoją drogą są nieestetyczne i też ciężkie do mycia, a tutaj możemy to właśnie zgrabnie i fajnie obejść. I ostatnią rzeczą jest ciekawy patent, jest to wykorzystanie cokołu pod szafkami na podest albo na przechowywanie. Często w małych kuchniach brakuje nam tego miejsca i szukamy go gdzie się da, żeby po prostu mieć to miejsce na przechowywanie wszystkiego, więc fajnie też wykorzystać właśnie ten cokół. Są takie właśnie systemy, które pozwalają na to, żeby ten cokół był taką szufladą I możemy tam właśnie przechowywać słoiki, jakieś deski, jakieś rzeczy takie dodatkowe, a też często pojawia się właśnie jako taki wysuwany podest i właśnie możemy sięgnąć po te wysokie szafki, więc super rozwiązanie do małych kuchni, też do dużych kuchni, jeżeli ktoś lubi takie rozwiązania, to jak najbardziej polecam. I dotarliśmy do końca. Ja mam nadzieję, że to moje 10 zasad, 10 porad prostych, ale jednak podstawowych, pomogą wszystkim osobom, które stoją przed wyzwaniem projektowania małych kuchni, więc mam nadzieję, że ten materiał się choć troszkę komuś przyda. Dziękuję wszystkim oczywiście za wszystkie łapki w górę i za wszystkie pozytywne komentarze. Jest to dla mnie bardzo motywujące i tutaj przyczynia się do tego, że mam ochotę tworzyć więcej ciekawszych treści i ciekawszych filmów, więc tutaj bardzo Wam za wszystko dziękuję. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, agaprojektuje, jest nowe konto, które stworzyłam specjalnie po to, żeby właśnie tam pokazywać różne ciekawostki i różne problemy architekta wnętrz dnia codziennego, więc zapraszam Was serdecznie na ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!